Dzisiaj mam dla Was motocykl, którego test nie jest łatwy. Ja oczywiście chętnie spędziłem z nim tydzień czasu, bo nawinąłem nim ponad 2000 km. Natomiast jest to sprzęt, który ma wielu swoich wiernych fanów, takich użytkowników, którzy zmieniają ten motocykl ze starszego modelu na nowy, przemierzają na nim dziesiątki tysięcy kilometrów w ciągu sezonu i są w stanie o tym motocyklu powiedzieć niemalże wszystko. Natomiast jest też część motocyklistów, dla której wielkość tego motocykla, jego wygląd i taki sposób, w jaki niektórzy użytkownicy go wykorzystują, powoduje, że jest on bohaterem wielu takich motocyklowych żartów i to niektórzy delikatnie z tego motocykla się podśmiechują. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe mam dla Was BMW R1250 GS w wersji Adventure. GS to chyba motocykl, o którym słyszał niemalże każdy, powiedziano już o nim niemalże wszystko. Ja natomiast postanowiłem wziąć ten motocykl na test i sprawdzić, co jest w nim takiego, że od wielu, wielu lat jest to najlepiej sprzedający się motocykl turystyczny na całym świecie. Nie jest przecież ani najtańszy, ani nie ma najlepszych osiągów. Jego wygląd jest, powiedziałbym, dość specyficzny. Może się oczywiście podobać, ale no nie jest to motocykl, który kupujemy ze względu na jakąś wyjątkową stylistykę. Kilka lat temu miałem przyjemność spędzić trochę czasu z modelem GS, lecz w tej takiej standardowej wersji. Wcześniej także z jego poprzednikiem, modelem 1200. Dziś natomiast mam tą najbardziej topową wersję Adventure. Różni się ona przede wszystkim nieco zmienionym zawieszeniem. Mamy tutaj większy, bo aż 30-litrowy zbiornik paliwa, a także kilka takich offroadowych, wyprawowych dodatków, jak te rozbudowane gmole, mocowanie tylnego kufra, osłony dłoni czy wyższa szyba. Motocykl, a głównie ta jego przednia część, jest zdecydowanie bardziej masywna niż w tym standardowym GS-ie, przez co mamy też dużo lepszą osłonę przed wiatrem i przed deszczem.
Silnik to oczywiście bokser, z którego słyną motocykle BMW. Tutaj ma pojemność około 1250 cm3, osiąga 136 koni mechanicznych i 143 Nm. Kultura pracy tego silnika stoi naprawdę na wysokim poziomie, nie ma tutaj jakichś przesadnie dużych wibracji, które mogłyby być uciążliwe przy dłuższej jeździe. Mamy tutaj sporo mocy i momentu już od samego dołu. Zmianą w stosunku do poprzedniego modelu jest zastosowanie shift cam, czyli zmiennych faz rozrządu. W efekcie zyskaliśmy tutaj nieco więcej mocy, ale przede wszystkim dużo, dużo lepszą dynamikę na wysokich obrotach. Ten motocykl, gdy wkręcimy go nieco wyżej, on naprawdę potrafi się odwdzięczyć świetną dynamiką i świetnymi osiągami i jest to dynamika, której nie spodziewalibyśmy się po tak dużym i tak ciężkim motocyklu. I ten silnik ma co ciągnąć, bo masa tego motocykla zatankowanego do pełna i gotowego do jazdy to niemalże 270 kg. Jeśli chodzi o odczucia z jazdy, gdy już ruszymy tym motocyklem i zaczniemy nim jechać, on okazuje się jakby taki nieco lżejszy niż wynika to z danych technicznych. Nie czujemy tej jego dużej masy, chociaż początkowo miałem takie mieszane uczucia, bo często zdarzało się, że chciałem pokonać jakiś szybszy zakręt i musiałem ten motocykl dość mocno wyhamowywać w środku zakrętu i go wyprostować, ponieważ okazywało się, że jakby ta prędkość jest za duża, jakby ten motocykl nie radził sobie przy tak dużej prędkości właśnie w zakrętach. Po pewnym czasie okazało się, że nie wynika to z jakiegoś słabego prowadzenia tego motocykla, a raczej z tego, że tutaj kompletnie nie czujemy prędkości i w sytuacji, kiedy na swoim Tracerze 900 lub na jakimś usportowionym motocyklu wchodziłbym w zakręt z prędkością 70-80 na godzinę, tutaj, nie czując tej prędkości, na GS-ie wchodziłem w ten zakręt ponad stówką i później dziwiłem się, że on nie chce pokonać tego zakrętu tak, jak ja bym tego sobie życzył. On na krętych drogach nie będzie więc wcale dużo wolniejszy od jakichś takich bardziej sportowych motocykli. Tutaj mamy po prostu wrażenie, jakbyśmy jechali nieco wolniej, niż wynikałoby to ze wskazań prędkościomierza. Spalanie, jakie udało mi się uzyskać, ono znacząco różniło się w zależności od stylu jazdy, ponieważ gdy jechałem dość szybko autostradą z prędkościami 180-190 na godzinę, był to taki dłuższy 300-kilometrowy przelot, spalanie wyszło około 8,5-9 litrów. Taka bardziej dynamiczna turystyka po takich bocznych, wąskich drogach to spalanie na poziomie około 6-6,5 litra. Natomiast przy spokojnej jeździe turystycznej w dwie osoby udało mi się zejść ze spalaniem do poziomu 4,8 litra. Ten motocykl oczywiście swoje waży, ten silnik też jest dość duży. Spalanie między 5 a 6 litrów na takim dłuższym dystansie to naprawdę przyzwoity wynik.
Skrzynia biegów jest taka typowa dla motocykli BMW. Jest ona precyzyjna, ma nieduże, choć wyraźne skoki, a do zmiany biegu wystarczy użycie choćby minimalnej siły. Nie zdarza się, aby bieg nam wyskoczył, nie ma też kłopotu ze znajdowaniem luzu. Nasz egzemplarz wyposażony jest dodatkowo w Quick Shifter i co do jego działania mam identyczne odczucia jak choćby w modelu S1000XR, ponieważ podobnie jak tam, przy dynamicznej jeździe, przy szybkim starcie ze świateł czy przy mocnej redukcji działa naprawdę dobrze. Natomiast przy spokojnej zmianie biegów on potrafi się przyciąć i musimy albo zwyczajnie sekundę odczekać na zmianę biegu lub standardowo zrobić to przy użyciu sprzęgła. Nie uważam to jednak za jego jakąś wielką wadę, ponieważ gdy nieco przyzwyczaimy się do tego działania, no nie zdarza się zbyt często, żeby on jakoś nie zadziałał poprawnie. Zawieszenie jest to element, za który chyba można pokochać ten motocykl. Jest ono ponadprzeciętnie komfortowe, poprzeczne nierówności, jakieś takie pojedyncze wyboje pokonujemy dużo wygodniej niż niejednym nowym samochodem. Ten motocykl na nierównej nawierzchni jest taki pływający, cały czas się buja. Początkowo miałem takie wrażenie, jakby w kołach było zbyt małe ciśnienie, jednak na nierównym, dziurawym asfalcie już po chwili przestało mi przeszkadzać, a doceniłem to, że na swoim tyłku nie odczuwałem kompletnie żadnych wybojów. I zarówno komfort, jak i precyzja prowadzenia jest cały czas taka sama, niezależnie czy my jedziemy po jakimś dziurawym, takim wyboistym asfalcie, czy po równej jak stół nawierzchni. Tutaj mamy motocykl wyposażony dodatkowo w Dynamic SA, czyli to regulowane aktywne zawieszenie. Możemy ustawić sobie tutaj siłę tłumienia oraz napięcie wstępne i zwykle jeżdżąc jakimkolwiek innym BMW z tym systemem ustawiałem sobie zawieszenie w tryb maksymalnie komfortowy i cieszyłem się wygodą, jaką oferuje. Natomiast GS Adventure jest chyba pierwszym modelem, w którym tak często zdarzało mi się korzystać także z tego bardziej sztywnego ustawienia Dynamic. Wtedy zawieszenie robi się nieco bardziej precyzyjne, lecz nadal daje nam dużą dozę komfortu. Jeśli chodzi o jazdę w terenie, to zawieszenie to nie jest coś w stylu Afryki Twin czy KTM-a Super Adventure. Tam mamy duże skoki tych zawieszeń, motocykle pozwolą nam naprawdę na dużo. W GS-ie natomiast te skoki zawieszeń są znacząco mniejsze. On na dużych wybojach jest dużo bardziej sztywny, nie tłumi tak dobrze jakichś większych wyskoków, lecz mam odczucie, że on jakby pewniej i stabilniej trzyma się podłoża, on nie wybija nas na każdej nierówności, a zawieszenie działa jeszcze szybciej niż w innych motocyklach tego typu. Elektronika to zbiór takich topowych rozwiązań znanych z innych modeli BMW. Mamy tutaj dokładnie taki sam wyświetlacz jak choćby w testowanym ostatnio S1000XR. Sterowanie wszystkimi przyciskami z kierownicy jest naprawdę intuicyjne. Potrzebujemy zaledwie kilku sekund, aby nauczyć się działania tego systemu, aby później w czasie jazdy doklikać się do wszystkich potrzebnych funkcji. To, co zawsze podobało mi się w modelach BMW, to te przyciski od trybu jazdy czy od zawieszenia wyciągnięte na kierownicę. Nie mamy więc tutaj potrzeby wchodzić i szukać tego gdzieś tam głęboko w menu, mamy bowiem dedykowane do tego klawisze.
Jeśli chodzi o tryby jazdy, nasz egzemplarz dodatkowo wyposażony jest w tryby jazdy Pro, więc poza standardowymi Rain i Road mamy także Dynamic i Enduro. W tych trybach motocykl pozwala nam na nieco więcej, systemy bezpieczeństwa zostają wtedy nieco uśpione, jednak w takiej mocno kryzysowej sytuacji one nadal będą gdzieś tam nas pilnować i pozwolą nam uniknąć wielu stresów. Elektronika, szczególnie w tym ustawieniu Enduro, robi naprawdę świetne wrażenie, ponieważ na takiej luźniejszej nawierzchni pozwoli nam na zblokowanie tylnego koła, czy na taką szybszą jazdę w takim kontrolowanym uślizgu i to z prędkościami dochodzącymi do 80 czy 100 km na godzinę. Jednak gdy zajdzie ryzyko, że moglibyśmy nieco przesadzić i położyć motocykl, ta elektronika tak dyskretnie zacznie działać i postara się nam pomóc. Mimo tej dużej masy on w terenie pozwala nam naprawdę na dużo i najlepsze jest to, że on cały czas jest niesamowicie stabilny, prowadzi się pewnie i daje nam dużą dozę bezpieczeństwa. Oświetlenie jest oczywiście w pełni LEDowe, mamy tutaj także światła do jazdy dziennej. Jest to raczej taka topowa półka, jeśli chodzi o oświetlenie motocyklowe. Widoczność po zmierzchu jest naprawdę świetna. Te światła świecą dużo lepiej niż niejedne światła w nowym samochodzie. Tutaj dodatkowo mamy także halogeny przeciwmgielne. Ceny GS-a zaczynają się od niecałych 70 tysięcy złotych. GS w wersji Adventure, czyli taki jak testujemy, to koszt od 78 tysięcy złotych. Jednak ciężko znaleźć w portalach ogłoszeniowych te motocykle w takich cenach, ponieważ gdy dobierzemy sobie zaledwie kilka opcji z bogatego cennika BMW, cena bez kłopotu rośnie do 90, a nawet 100 tysięcy złotych. Taki niemalże na maksa doposażony GS Adventure, jak ta nasza testówka, w cenniku to około 106 tysięcy złotych. Zaletą tego modelu może być stosunkowo nieduża utrata wartości, ponieważ na portalach ogłoszeniowych często widać motocykle, które mają 3-4 lata, około 50, 60 czy nawet czasami 100 tysięcy przebiegu i kilka dodatkowych opcji z wyposażenia, jak akcesoryjna szyba, jakieś dodatkowe gmole czy zestaw kufrów. I te używane motocykle często kosztują tyle samo, co taka podstawowa wersja nowego GS-a w salonie. 1250 GS to naprawdę fajny sprzęt, jest niesamowicie dopracowany. Jego poprzednik 1200 był motocyklem, w którym ciężko było doszukać się jakichś większych wad, natomiast tutaj w tym nowym modelu zyskujemy dodatkowo najnowsze rozwiązania techniczne, najnowszą elektronikę, a także zdecydowanie lepszy silnik, który daje nam dużo lepszą dynamikę, nie tracąc żadnej z zalet poprzednika. GS jest moim zdaniem motocyklem o takiej nieco poszarpanej opinii, ponieważ z jednej strony bywa elementem żartów, jest taki trochę prześmiewczo traktowany, z drugiej strony, jeśli nie przeszkadza nam jednak ten jego specyficzny wygląd, jesteśmy w stanie ogarnąć tą jego masę i oczywiście, gdy mamy odpowiednio zasobny portfel, GS może okazać się motocyklem, którego już nigdy nie będziemy chcieli zmieniać na nic innego. Sam znam użytkowników GS-ów, którzy z kompletem aluminiowych kufrów dojeżdżają głównie po mieście do pracy i W ogóle nigdy nie zjeżdżają tym motocyklem poza asfalt, ale to jakby ich indywidualna sprawa i nam kompletnie nic do tego. A ile razy widzimy motocykle typowo sportowe, których użytkownicy jeżdżą głównie po mieście, nie mają możliwości ani nawet umiejętności, żeby wykorzystać choć połowę ich potencjału. Jednak taki motocykl typowo sportowy, stojący gdzieś w mieście, w korku, nie budzi u nas jakiegoś takiego ironicznego uśmiechu. Są oczywiście adventure'y, które mają dużo lepszą dynamikę, jak choćby Ducati Multistrada czy KTM Super Adventure. Można mieć oczywiście Afrikę Twin czy choćby małego GS-a 850, które będą nieco lżejsze i dużo lepiej sprawdzą się w terenie. Można będzie znaleźć też coś nieco tańszego, zarówno w zakupie, jak i w późniejszej eksploatacji. Jednak gdy zbierzemy sobie te wszystkie cechy, które są przydatne w turystyce, wychodzi na to, że GS jest takim złotym środkiem. Osobiście oczywiście widziałbym taki motocykl u siebie w garażu. Nie jestem typem motocyklisty, który chciałby na nim przemierzyć pół świata, bo pewnie użytkowałbym go tak samo jak mojego Tracera 900. Z tą tylko różnicą, że czasami pozwoliłbym sobie zjechać gdzieś dalej poza asfalt. Mimo to uważam, że GS nawet w takim moim użytku byłby motocyklem, z którego byłbym niesamowicie zadowolony, bo dałby mi dużo komfortu, dużo bezpieczeństwa, a także jak na taki duży i ciężki motocykl naprawdę fajną dynamikę. I ten motocykl się naprawdę spodobał, miałem co do niego duże oczekiwania, no ale chyba wszystkie je spełnił. Dodatkowo okazało się, że on naprawdę fajnie radzi sobie w terenie i dzięki tej całej technologii nawet kompletny amator jazdy terenowej może mieć na nim dużo zabawy. Osobiście kupując GS-a wybrałbym chyba właśnie tą wersję Adventure, ponieważ posiada ona takie elementy, które i tak pewnie dokupiłbym do standardowego GS-a, jak wyższa szyba, osłony dłoni, gmole czy szprychowe koła. Wtedy cena tych motocykli byłaby naprawdę zbliżona, a w wersji Adventure zyskałbym dodatkowo ten duży 30-litrowy zbiornik paliwa, a także taki nieco bardziej masywny i wyprawowy wygląd, ponieważ ta przednia część motocykla wygląda tak dużo, dużo bardziej masywnie niż w przypadku zwykłego GS-a. A jak Wam podoba się GS w wersji Adventure? Czy uważacie, że jeśli nie mamy w planach jakichś takich bardzo długich wypraw, tylko taką zwykłą jazdę po mieście i takie weekendowe wypady poza miasto, GS Adventure ma sens? Czy lepiej wtedy wybrać nieco mniejszy motocykl? Dajcie znać w komentarzu.